I'm the baddest chick. 탐나는 thick. I'm about my business. 채워 money clip. 순식간에 make that money quick. 날 강도 with the bags, they don't know what hit.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Falkowski Hubert. Pewnie dużo osób mnie tutaj zna. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego listopada, bardzo ładną pogodę. Słońce świeci, aczkolwiek u nas na Suwalszczyźnie już jest przymrozek, minus cztery praktycznie cały dzień dzisiaj na Wiżajnach trzyma. A my tutaj walczymy, jak to powiedzieć, pięć tysięcy małych szczupaków trafi do tej wody właśnie. Chciałbym też powiedzieć o materiale zarybieniowym coś. Materiał jest wyhodowany w obiegu zamkniętym. To w tym roku po prostu nabyłem tutaj u swojego brata taki materiał zarybieniowy. Sam podchowuję. Na początku miałem opory takie, jeśli chodzi o obieg zamknięty, ale w tej chwili to na pewno będzie przyszłość. Już jest to przyszłość i trzeba w to przyszłość wchodzić. Materiał jest bardzo ładny, dwadzieścia sztuk na kilo. Taką rybę po zarybieniu to czekam tylko rok na nią, żeby już ją odławiać. No, u niego efekty też ładne. Tutaj można powiedzieć, że naprawdę ma przyrosty ta, ta ryba u niego na jeziorze i jest ten szczupak przede wszystkim. Dużo wędkarzy tam na tych bokrzech tam u niego łowi te, te szczupaki. W tym roku zaczęliśmy współpracować z moim bratem, z Andrzejem. Będziemy co roku brali. Już pierwsze zarybienie nastąpiło dwa tygodnie temu. Wpuściliśmy około dwa i pół tysiąca sztuk. Dzisiaj no troszeczkę więcej, pięć tysięcy. Tak jak widać, materiał jest ładny, wszystko jest wpuszczane. Staramy się tak bardziej w brzegu to wszystko wpuszczać, aczkolwiek na głębsze wody też. Rozprowadzamy go po całym jeziorze, bo szczupak jest pierwotną taką rybą, ma instynkty pierwotne, no i zjada siebie. Dlatego trzeba go rozwieść po całym jeziorze najlepiej. My to robimy na dwie łodzie, tak jak widać tutaj wszyściutko, klarownie, jak to się mówi, rozwozimy.
Pogoda jest taka, jak to powiedzieć, już taka przed przymrozkiem, takim już porządnym widać i uważam, że naprawdę takie zarybienie przed samym zamarznięciem jeziora jest bardzo istotne, bo jak widać wszędzie tutaj pojawiają się ptaki drapieżne, które po, drapieżne, no znaczy no, kormorany. Dla mnie on jest drapieżny, bo ryby mi wyjada, powiem tak, i to w dużej skali. Bardzo jesteśmy też, no tutaj te osoby, które zajmują się rybą, są zaniepokojeni liczebnością kormorana, ale także i czapli, co jest takie zdumiewające, że opanowała teraz już te nasze wody czapla biała, jest przewaga, nie ma czapy siwej, no już praktycznie nie, nie widujemy, a jest bardzo duża ilość czapli białej. Nikt tego nie redukuje.
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight. I think I'm ready tonight. This is what you waited for. I think I'm ready to ride.
Bag, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sippin' lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scene, scene. fifty racks, hundred bands, out my jeans, jeans, jeans. Froze chillin', walk too much, get dizzy.
I can feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah bro, she ain't missing. Hold up, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Szczupak to chyba musi przyważać te, na tym jeziorze, bo to jest, on tutaj tak bytuje pięknie, tak on tutaj nawet tarła przeprowadza. To jego nie trzeba tutaj odławiać, żeby pozyskiwać ikrę. Ja zawsze zostawiam co roku, żeby te szczupaki same się wytarły. Tylko jeden taki warunek, żeby te tarło przypilnować właśnie. Przede wszystkim chodzi o kłusownictwo. Też występuje, bo jak to się mówi, trzeba cały czas tutaj tego doglądać, bo jeśli się tego nie dogląda, no to wiadomo, że tutaj może ktoś szkody też robić. Stawiamy przede wszystkim na monitoring, na ludzi, na, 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 no, na własne siły. Nie mamy tutaj jakichś e, takich, jakichś, no nie wiem, rozwiązań.
I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.